Czytelnia Radia RSC na wakacjach.
Czyli Czytelnia pod gruszą.
Tylko pozytywne emocje.
Książki pełne humoru, sprawdzone bestsellery i nowości wydawnicze.
Zapraszam, Karolina Bastkolasa. Idealna książka na wakacje powinna mieć określone cechy. Z jednej strony może być taka lekka, imprezowa i obiecuję, że tego nam dzisiaj nie zabraknie. I oczywiście z akcją, która niesie. Tego też nam dzisiaj nie zabraknie. Z drugiej jednak strony powinna mieć jeszcze jakąś wartość dodaną. Coś, co sprawi, że nie uleci nam z pamięci, tylko zostanie w głowie, tak jak wspomnienie dobrze spędzonego czasu. Bez wątpienia, co już zostało wielokrotnie sprawdzone, romans akurat to na wakacje jest bardzo odpowiedni wybór. Z tym, że powiedzieć o książce, którą dzisiaj mam dla naszych słuchaczy, że to jest romans, to jakby nic nie powiedzieć. Ponieważ tak się składa, że tło tej powieści stanowi sport. I to właśnie ten sport, który wzbudza w nas największe emocje. Kto oglądał wczorajszy mecz o wejście do finału, ten wie. Piłka nożna potrafi doprowadzić do szaleństwa i takie szaleństwo mam dzisiaj dla Was. Z ogromną przyjemnością przedstawiam autorkę książki Zasady Gry.
Cześć, nazywam się Marta Cyrkiel, jestem autorką książki Zasady Gry. Pozdrawiam słuchaczy Radia RSC.
Zasady gry Marty Cyrkiel ukazały się nakładem wydawnictwa Sabat i oczywiście książka może trafić w ręce słuchaczy Radia RSC, o ile na koniec programu skorzystacie z numeru 46 833 34 43. Jedno na początek należy jednak podkreślić. Ze względu na tak zwane momenty, książka jest skierowana absolutnie do dorosłego czytelnika, bo tak się składa, że Marta obdarzona jest talentem do przekazywania i pokazywania tych relacji damsko-męskich bez obijania w bawełnę. Co więcej, nie da się ukryć, że mimo że zasady gry wyszły spod pióra kobiecej ręki, to nie znajdziecie w niej takiej typowej kobiecej naiwności, a nasza bohaterka, no umówmy się, to kawał twardej baby, choć bez wątpienia piękna i wysportowana. Jednak sport kształtuje charakter. Jak to się stało, że tak mało jest tej kobiecej delikatności w książce napisanej przez kobietę?
Może dlatego, że jestem w głównej mierze sama chłopczycą od małych lat. Byłam wychowywana z mężczyznami, także jest mi łatwiej wczuć się w rolę męską, dlatego, że znam ich zachowania, tak? Znam myślenie, zachowania i jest mi po prostu bliżej do zachowań męskich niż damskich. Z kolei właśnie u mnie trochę kuleje ta cała delikatność i kobieca otoczka w niektórych momentach, tak jak właśnie zauważyłaś, tak? Że ta autorka jednak ma tak jakby trochę jednak twardszy charakter w tym wszystkim.
Nawiązując do tego, nasz główny męski bohater, bo i taki znajduje się w książce, to postać przedstawiona, no cóż, po męsku. I jak szybko można się zorientować, z ogromną znajomością męskiej psychiki.
Moje ciało stanowiło dla mnie świątynię. Dbałem o kondycję, dietę oraz odpowiednią suplementację. Trenowałem dwa razy ciężej i dwa razy więcej niż koledzy z drużyny, aby pokazać potencjalnie zainteresowanym, że jestem wart każdego dolara, którego chcieliby we mnie zainwestować. Udowadniałem, że pewne wartości zostały mi wpojone, a umiejętności wyuczone przez mojego ojca od najmłodszych lat. Byłem tym typem dziecka, o którym można powiedzieć, że czym skorupka za młodu? Nie przedstawiałem chorej ambicji mojego starego, bo obrazowałem jego idealną kopię. Chciałem wiernie powielać sukcesy ojca. Chciałem zagrać w reprezentacji kraju, tak jak kiedyś mój staruszek, dumnie nosząc na piersi symbol państwa. Wściekły na siebie ubrałem krótkie spodenki oraz zwiewną koszulkę, spoglądając przy tym w lustrzane odbicie. Mój wzrok powędrował do szerokiej, czerwonej blizny, która przypominała mi o mojej głupocie oraz tym, co przeszło mi koło nosa. Nie miałem pojęcia, co ze mną będzie w przyszłości. Czy nadal będę w stanie trenować? Czy jednak przyjdzie mi grzać ławkę rezerwowych do końca kontraktu, a później wyrzucą mnie na zbity pysk, bo nikomu już się nie przydam. Zgrzytając zębami, narzuciłem na siebie rozpinaną bluzę. W kuchni przyszykowałem sobie śniadanie oraz przekąski na później i ruszyłem stanąć z moim przeznaczeniem twarzą w twarz.
Jak wspomniałam wcześniej, w zasadach gry tłem całej akcji i miłości, powiązanej oczywiście ściśle z nienawiścią, stanowi piłka nożna, co także, przyznajcie, jest rzeczą niezwykłą. Skąd takie rozwiązanie?
Ta piłka nożna zawsze mi gdzieś towarzyszyła, od mojego taty, przez moich braci. Przyjaciel mojego męża też jest piłkarzem, przyjaźnimy się z drużyną piłkarską, także to jest gdzieś tak jakby prywatna tutaj sprawa, ale jest też taka, że zawodowo gdzieś tam się też poruszam w temacie sportu. Inicjatywa piłki nożnej wyszła trochę tak jakby od moich klientów, bo oni się śmieli ze mnie, że skoro piszesz książki, to napisz coś o sporcie. No to, że ktoś mi rzucił rękawicę, musiałam się tego podjąć. Czy mi to wyszło? Ocenią czytelnicy.
Dla utrudnienia zadania autorka osadziła całą akcję tej powieści nie w znajomym sobie otoczeniu, a za oceanem. Taki zabieg wymaga ogromnej pracy związanej z tak zwanym researchem, czyli merytorycznym przygotowaniem się do tematu. Zatem dlaczego akurat Stany Zjednoczone?
Nasza europejska piłka nożna jest o wiele inna od tej, która jest w Stanach Zjednoczonych. Stany Zjednoczone, pomimo gdzieś tam ich wysokiego poziomu, dopiero uczą się tego, co u nas jest od wielu, wielu, wielu lat.
Tak naprawdę u nich liga powstała na przełomie lat 1994-1996, co też jest podkreślone w książce. I ona wtedy dopiero gdzieś tam raczkowała na tym profesjonalnym stopniu. Dlatego no, łatwiej było mi się do tego odnieść, tak? Bo tutaj nasze europejskie drużyny już są na tyle rozwinięte i to jest taka otoczka tego wszystkiego, że ciężej by byłoby mi stworzyć pokazanie właśnie tego, że jej ojciec miał naprawdę porządne zadatki na porządnego piłkarza, tak? Grał w europejskich drużynach i po prostu gdzieś to musiałam upchnąć w te Stany Zjednoczone, żeby pokazać właśnie tą różnicę perfekcji u piłkarzy, tak? I tutaj komentować naszej polskiej ligi raczej nie będę.
Pozostaje nam jeszcze odpowiedź na najważniejsze pytanie. Dlaczego ta książka warta jest zabrania jej ze sobą na wakacje?
Na pewno wzięłabym ją dlatego, że są zadziorne teksty. Ja uwielbiam, jak gdzieś jest ironia, sarkazm, gdzie jest taka przepychanka słowna, tak? Jednak tutaj książka się wzoruje na motywie hate love. Także myślę, że to jest ten wątek, który by jak najbardziej mnie do tego przekonał.
I rzeczywiście tych błyskotliwych dialogów, przemyślanych ripost i zadziornych tekstów także nam w książce nie zabraknie. Dlatego życząc super miłego wakacyjnego wypoczynku, z ogromną przyjemnością oddaję w wasze ręce nieco nieprzyzwoity romans z piłkarską pasją w tle. 46 833 34 43. Książka zatytułowana Zasady gry autorstwa Marty Cyrkiel, która ukazała się nakładem wydawnictwa Sabat. Może być wasza już teraz. Polecam. Karolina Bastkolasa.